Wiersz pod tytułem Telefon serca komórkowy. Przez cztery ulice widzę znów twoją nagość. Kula nocy się turla jak piłka na kamienie. Ucieczka od poezji nie wchodzi w rachubę. Ach, trzeba wznowić przerwane połączenie. Pod spódnicą nocy znów widzę twoją nagość. Tramwaje piszczą na strunach jak myszy w młynie miasta. Noc dzwoni, miele na żarnach, koło nocy obraca się w piastach. Ucieczka od poezji nie wchodzi w rachubę. Młyn miasta pod nami ranną kredę już miele, a tu nic do pisania, listka, a nie piórka, słowem nic pod ręką, a do pisania wiele. Ale skoro ucieczka od poezji nie wchodzi w rachubę, a nic więcej prócz bólu nie przychodzi mi do głowy, wierszem niech dudni do ciebie budzik mój miłosny, telefon serca komórkowy. Jest szklanka, tytoń, fajka, jest poezja. A kula nocy się toczy jak piłka po kamieniach. Dzień rozpoczynam od miłości do ciebie i nie chcę tego zmieniać. I w taki sam sposób Stevie Wonder zadzwonił do swojej lubej niewiasty i rzekł jej: dzwonię do ciebie tylko po to, żeby ci powiedzieć, że cię kocham. I just to call to say I love you.
C'est la vie. Utkamy nasze ranki w obrus, cały w kwiatach. Usiądziemy przy stole, posuniemy się w latach. W filiżankach południa zaparzymy słów trochę, nim wieczorowe wdzianka pokryją nam się prochem. Jak łąka, aż do ścierni. A zanim się ściemni, to jeszcze się źdźbłami i wrzosem dotykać i mchami, i cali trawami, zieleniami cali i kwiatami, i życie haustami. Aż do fioletów, do cieni, do czerni, do końca, do samej ścierni. Wiersz pod tytułem Berdel. Och, zbyt srebrna była noc, aby wierzyć, że nie widział nas, nikt nas nie słyszał. Tak w tej ciszy twoje rzęsy bębniły w napiętą skórę księżyca. I jeszcze jeden taki liryczek. Chciałbym, gdy upadnę, gdy opadną już dłonie. Chciałbym dla ciebie cały puch świata znieść, może ptaki pomogą. I tylko szlachetne na twej drodze kamienie uzgodnić chciałbym z twoją drogą.
A jeśli kiedyś złym wiatrem smagane obeschną, opadną mi dłonie, to schylisz się po nie? A póki co, kochaj czule mnie, love me tender, please. Dziękuję. No ale tak. Kontynuujemy? No jest tak, że nie wszystkie związki miłosne szczęśliwe, nie wszystkie do końca, od początku do końca udane. Chwile zawahania, błędy zaniechania, błędy młodości i inne przykrości występują. Wiersz pod tytułem Nieletni kłusując na miłość. Kraina słonych jezior, a my nie mogliśmy przecież o tym wiedzieć tamtej słodkowodnej nocy, łowiąc stada tęczowych, fluidowych pstrągów. Odrywały się od naszych gładkich, absolutnie młodych powierzchni i miękko, aksamitnie zderzały w powietrzu, niektóre łącząc w pary.
Zapominając o Bożym świecie, żadnych zmarszczek, kręgów na wodzie, no nic. Siedzieliśmy nadzy, z ukrycia w rzęsach oglądając nasze nieletnie kłusownictwo. Kiedy ostatni raz zarzucaliśmy sieci, przy brzegu niepostrzeżenie meandrował już ranek, brzydki, nadęty jak paw. Manipulował przy drzwiach i przez dziurkę od klucza widać było na parę lat naprzód. Wtedy, gdy jeziora leżą już w depresjach, a ławice tęczowych fluidowych pstrągów wypływają z nich do góry brzuchami i gdy deltami oczu w dół spławiają pieprz i sól. Wiersz pod tytułem Jak karmienie gołębi. Miłość, ona była jak karmienie gołębi. A iluż to takich lotników siadało nam już na ręce. I w końcu, ile w tym mogło być człowieka? Trochę mniej? Trochę więcej? Nasze zamyślenie w karmieniu gołębi nie musiało nigdy oznaczać nic więcej jak to, że los ich nie był nam całkiem obojętny. Mogliśmy przecież nie lubić gołębi. Ich wyniosłość nad naszym zadartym podziwem kończyła się z reguły powietrzną defekacją. A czy to mogło dla nas być czymś deklaracyjnym? Mogliśmy więc bez nich rozwijać swój krajobraz, przeganiać je, zniechęcać siebie tym zajęciem, nieufną dubeltówkę ładować na wystrzał. Cóż, może tylko niebo byłoby ciut ciemniejsze. No, ale karmiło się, poiło, dwoiło i troiło. A ile w tym naprawdę, ile człowieka było? Miła, mniej czy więcej, niż wymagać by od nas mogło nasze chwilowo gołębie serce. Mniej czy więcej. I jeszcze jeden wiersz, Krajobraz po niej. Był to głos nadciągającej burzy. Znałem czas i kierunek, nic dobrego wróży. Nic tu po mnie, póki ze mnie nic i mnie z tego cóż, doprawdy nad szyderstwo. Jest czas przeszły, czas bez granic, puste ściany i jej obraz, który wieszam nazbyt często. No i można sobie nosić tak jeszcze długo, długo te obrazy, ale można też zrobić tak, żeby je w myślach swych spalić, jak żółtą kartę żelazną. Do zobaczenia.
Spadł wiersze, jeśli nie masz się odnosić. Jeśli Państwo myślą, że poeci jako apostołowie słowa nie używają słów uznanych powszechnie za niecenzuralne, to jesteście Państwo w błędzie. A no to taki wiersz na ten temat, że poeci również grzeszą. Dzień, który nie należał do ogrodu poezji. Znaczy, użył słowa na przypadek, <laughs> ale to jest dzień, który nie należy do ogrodu poezji. W dzień, który nie wyrósł w ogrodzie poezji. W dzień, w którym jedynie Przechadza się po mym sadzie, a wnet także i jej mać oraz stado podobnych ladacznic podąży tu w ślad za nią. W dzień taki jak ten, co to złym rozpoczęty bywa nieraz odkrycie, że oto strażnik języka nie zjawi się dziś w pracy, czyniąc mnie całkiem w brudach dnia bezbronnym. W taki dzień, co złym rozpoczęty jest i lichym porankiem, swodzące się stają ust zwodzone mosty i więdną ulotne w swojej dobrej woni słów pysznych na co dzień uprzejme ogrody. Przeciśnie się przez nie, prześlizgnie wzburzony potok mowy. I darmo by ziarnem elokwencji truć lub słowem deratyzować uczonych. Ożyją w grządkach mowy szczury intelektu i mięso zostanie rzucone. Jeszcze jeden wiersz złożony w jakimś przemyśle. Wierni ciału. I takie motto, nim słońce morderca wypali nas do cna. Jeszcze się cieszmy widokiem soczystych ciał w słońcu pod jego okiem. Opiekuńczym, a jakże? Bo złego cóż zdarzyć się może przed słońca srogim wyrokiem. To jest właśnie wiara. Ona służy ciału, choć ciało w duszę nie wierzy. Modlitwa jest lękiem przed utratą ciała, okładem zsiadłych pacierzy. Podobne wahania odczuwamy my wszyscy. Pięknie ujął to w tekście do swojego przeboju Paul McCartney. Tam jest tak. Gdy nadchodzi dla mnie czas kłopotów, przychodzi do mnie Matka Maria i w mojej czarnej godzinie mówi mi: niech tak będzie, niech będzie jak jest, let it be.
Tak, niech będzie Jasicki. Nie skracam się, już chyba będę skończył na Druga ojczyzna, Bieszczady. Proszę Państwa, jeśli ktoś Bieszczadów nie dotknął tak prawdziwie od środka, jemu się będą zawsze jawić, kojarzyć, wydawać takim dzikim zachodem. Kojarzymy to z westernami, konik, strzelba, są lwy. No nie tak jest w istocie, ale pierwsze wrażenia po pierwszym pobycie krótkim są właśnie takie. Ja nie będę czytał Państwu pocztówek bieszczadzkich, przeczytam tylko jeden wiersz, bo pocztówki to możecie sobie Państwo poczytać u znakomitych poetów. Baran, Ziemianin, Harasymowicz.